Dwupokojowe mieszkanie po generalnym remoncie, eleganckie, przytulne i gotowe do wprowadzenia bez żadnych dodatkowych nakładów. Nieruchomość położona jest w spokojnej, zielonej części Katowic, z doskonałą komunikacją i szybkim dojazdem do autostrady A cztery. Remont został przeprowadzony w dwa tysiące szesnastym roku. Wymieniono wszystkie instalacje, dzięki czemu mieszkanie jest nie tylko estetyczne, ale też w pełni bezpieczne i bezproblemowe w użytkowaniu. Układ pomieszczeń jest przestronny i bardzo praktyczny. Istnieje możliwość łatwego przywrócenia salonu z aneksem kuchennym, co pozwoli dostosować przestrzeń do własnych potrzeb i stylu życia. Nowoczesne wnętrze zachwyca od pierwszego wejrzenia. Odświeżony drewniany parkiet nadaje mu ciepła i charakteru, a całkowicie nowa łazienka oraz kuchnia w zabudowie łączą w sobie funkcjonalność i styl. To mieszkanie to świetna propozycja zarówno dla osób szukających komfortowego miejsca do życia, jak i dla inwestorów. W pobliżu znajduje się Akademia Wychowania Fizycznego, co gwarantuje duże zainteresowanie najmem. Sypialnia jest duża i jasna. Znajdziesz tu zarówno wygodne miejsce do pracy, jak i bezpośrednie wyjście na balkon, logię, idealną na poranną kawę lub chwilę relaksu po dniu pracy.